Już drugi raz próbuję nagrać odcinek o gruzińskim stole. Może z Polakami mi się uda.
Jeśli miałabym określić Gruzję jednym słowem, byłaby to przyjemność. Przyjemność dla oka, przyjemność dla żołądka, choć niekoniecznie wrażliwego, dla ciała i dla ducha. I chociaż efektem ubocznym dobrej zabawy bywa czasem ciężki kac, atmosfera nieustającego relaksu z pewnością się z nim upora.
Kraina, w której się znajdujemy, jest od tego, żeby się nie śpieszyć, tylko życie, słowo i smaki wszelakie, które nas otaczają, żeby ich smakować i doświadczać. I jeśli ktoś się śpieszy, na dobrą sprawę do Gruzji powinien przyjechać, żeby zobaczyć, że śpieszyć się nie zawsze, nie zawsze warto.
Nie rozumiem.
Kuba zaprosił nas na typową gruzińską ucztę. Było to moje drugie podejście do tematu. Don't judge me, była Wigilia. Temat alkoholu w Gruzji jest nie do pominięcia, zarówno w teorii, jak i w praktyce. I wbrew temu, co może wam się wydawać, nie sprowadza się do libacji. Jest to rytualna tradycja, którą Gruzini traktują bardzo poważnie. Słowo klucz – supra.
Supra, czyli, czyli uczta, czyli spotkanie, w którym zasiadamy z bliskimi nam osobami przy, przy jednym stole i staramy się poznać siebie i spędzić czas w sposób, w sposób miły, w sposób przyjemny. Stołem gruzińskim rządzą y, określone zwyczaje. Zawsze jest tak, że y, wśród towarzystwa jest wybierany y, w sposób demokratyczny człowiek, który pełni funkcję tamady. Tamada to, to po polsku trochę jak, y, jak mistrz ceremonii, jak, jak wodzirej. Człowiek, który odpowiada za to, żeby goście byli z przebiegu spotkania zadowoleni. Jest, jest swego rodzaju moderatorem, ale też aktywnie uczestniczy w suprze, wznosząc toasty. I kolejność tych toastów jest ściśle określona. Są toasty obowiązkowe, które zawsze muszą paść. Zaczynamy od, od toastu za Boga, jest toast za rodzinę, jest toast za, za pokój, toast za przyjaciół. Potem następuje pewna dowolność, natomiast pojawiają się yy, kolejne, które, które muszą być zniesione i oto, oto właśnie dba postać, która nazywa się Tamada.
Funkcja tamady jest dość istotna, bo toasty w Gruzji to sztuka. Sztuka retoryki, wygłoszenia bardzo długiej, starannej i kwiecistej przemowy, która dotrze do serc zgromadzonych. Oto przykład.
Za przyjaźń czwarty toast w Gruzji wznosimy, za przyjaźń która po polsku oznacza tych, którzy są bliscy nam, czyli przyjaciel to ten człowiek, który jest bliski twojej jaźni, mówiąc dosłownie. A Gruzini mówią megobrobis gaumardżos, czyli za przyjaciół. Megobrobis to ten dosłownie, w dosłownym tłumaczeniu, z którym jest z jednej miski. W Polsce określamy tego, który blisko jaźni. Gruzini mówią ten jakby jednomiskarz. Chodzi o to samo. Chodzi o tych najbliższych ludzi, którzy, których dopuszczamy i dla których jesteśmy tymi, których oni potrzebują w momentach krytycznych. Mówi się o Gruzji, że bardzo łatwo być przyjacielem, kiedy jest wszystko ładnie, kiedy jest dobrze, kiedy jest przyjemnie. Sztuką jest tą przyjaźń kultywować i podtrzymywać, kiedy jest źle. Mówią też Gruzini, że kiedy masz przyjaciela, to wszelkie troski, które na ciebie spadają, dzielisz na pół, więc jest ci łatwiej je udźwignąć. Ale jednocześnie, kiedy, kiedy masz sukces, kiedy masz radość, kiedy masz szczęście, to, to szczęście jest podwójne, bo dzielicie je między siebie i radość jest również dubeltowa. Za przyjaciół, za twoich przyjaciół, za przyjaciół Martyny, za przyjaźń, która nas połączyła i za to, żebyśmy pamiętali, że bez przyjaźni w zasadzie można żyć, ale to życie, no jakie by było, no płowe, szare, pozbawione blasku, a może i nawet pozbawione sensu wszelakiego. Za przyjaźń. Gaumardżos.
Kielichy, tudzież szklanki w górę i pijemy. Tylko co?
Wino, wino, wino i jeszcze raz wino. I to wino białe. Wino białe ze szczepu Rkatsiteli.
I choć nie jest to wysokoprocentowy alkohol, działa równie szybko, bo w Gruzji pije się do dna.
No te najważniejsze, to za Boga, za, za miłość, za rodzinę, za kobiety, za damy, za ojczyznę. Czyli te, te najistotniejsze jest w obowiązku każdy biesiadnik płci męskiej spełnić do dna.
Kobiety teoretycznie tylko mogą, nie muszą. Niestety w praktyce istnieją sytuacje, w których odmówić zwyczajnie głupio. Wyobraźcie sobie kilkuminutowy toast za przyjaźń polsko-gruzińską, po którym powiecie nie dziękuję. No słabo. Dlatego właśnie wspólna biesiada kończy się zazwyczaj wesoło.
Wrzesienie wszło w cieni. Stół bardzo dobrze.
Bardzo ładnie.
E, zajebista, piękna.
Co jeszcze?
E, stół z powyłamanymi nogami.
What more? Stół z powyłamywan...
Okej. Żamiel!
Porada dla dziewczyn. Dziewczyny, jeśli nie chcecie pić w Gruzji alkoholu, mówcie, że jesteście w ciąży. Co możemy powiedzieć facetom? Że są bardzo chorzy, tak?
Na antybiotykach.
Na antybiotykach. Kolejną niezbędną rzeczą przy gruzińskim stole jest jedzenie. Potrawy gruzińskie są dość proste, pyszne, ale kaloryczne. Flagowymi daniami Gruzji są oczywiście xinkhali, przypominające nasze pierogi. Myślałam, że one są bardziej zwarte, a tam to wszystko lata w środku.
To jest taki worek.
No to jest taki worek. I chachapuri, pieczywo z różnymi dodatkami, głównie z serem. Biada tym, którzy nie lubią kolendry, dlatego że dodaje się ją tu niemal do każdej potrawy. Aż dziwne, że nie dodają jej do wina. Co ciekawe, Gruzini nie piją herbaty, nie piją też kawy. Tyle krów, a mleko w Gruzji to towar luksusowy. No, może nie aż tak, ale jest bardzo drogie. I w wielu knajpach na przykład nie można się napić kawy z mlekiem, bo mleka nie ma. Gruzini mleka nie piją, mleko się psuje. Gruzini robią z mleka sery. Czemu ta krowa się cofa? Nie cofaj się. Już, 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 już przechodzę. Już mnie nie ma. Uff, przeżyłam.
Jest taka legenda o powstaniu Gruzji, która mówi o tym, że kiedy Bóg po stworzeniu świata rozdzielał ją ziemię pomiędzy narodami, jeden z narodów nie ustawił się tak jak inni grzecznie w kolejce, tylko zaczęli ucztować i śpiewać ku chwale Pana. I na koniec zorientowano się, że wszystkie ziemie zostały już rozdane, a ten jeden biedny naród, wesoły, zabawny, nie dostał nic w przydziale. I Bóg, patrząc na ten wesoły naród, zlitował się i dał im ziemię, która była przeznaczona na jego własny ogród, najpiękniejszy fragment ziemi. I była to właśnie Gruzja.
Przyjechałyśmy tutaj wczoraj po zmroku, przez co pierwszy raz widzę widok z okna.
Waking up, feeling the taste of our fight last night.
Tak wygląda nasz domek, w którym śpimy. No, dzisiaj plan jest ambitny.
Making a mess of an goodbye.
To jest plan. Tam.
And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over.
Kolega ze strachu. Ale prowadzi mnie przez największy śnieg, najgorszy.
From Poland?
Poland. Hi.
Oh, my name is David.
<laughs> Hi. Kaja, nice to meet you.
Why you're coming so alone in that dangerous way?
Because I'm not alone.
Where is your friend? Oh.
They are, they are going. Resztki oddechu zabiera mi pan, który chce ciągle rozmawiać. W Gruzji nigdy się nie jest samemu. Pytasz, ile mam lat, czy mam męża, jak mi się podoba.
Moving on, seeing it all in a whole new light.
Tutaj widać, jak to jest pochyłe. Przed chwilą z tej góry zjeżdżał na tyłku jakiś Chińczyk i powiedział, że ciężko mu się schodzi, więc se jedzie. Giry miał po brodę. Ja to się zastanawiam, jak będę schodzić tutaj. Jestem! Jestem!
When you're walking the street alone and nobody can hear you go. Ooh, ooh, are you happy? Darling, I know you feel. 'Cause you're a freak when you get too near. Ooh, ooh, are you happy?
Jak w Gothicu.
Ooh, are you happy?
Podstawowym sposobem eksplorowania i przemieszczania się w Gruzji jest marszrutka. Tani bus, który jeździ od miasta do miasta. Siatka połączeń jest bardzo przyzwoita. I zatrzymuje się tam, gdzie akurat chcecie wysiąść. Niekoniecznie na przystanku. Zdecydowanie więcej wolności daje wynajęcie auta, choć prowadzenie go może być przygodą samą w sobie. Nie tylko ze względu na to, że przepisy drogowe w Gruzji są dość umowne, również te dotyczące prowadzenia pod wpływem, ale dlatego, że mimo ruchu prawostronnego może Wam się zdarzyć kierownica po prawej stronie.
Taka procesja żałobna.
Chcieliśmy pojechać w historyczne miejsce, w którym Gruzini, którzy liczyli kilkakrotnie mniejszą armię, wpierdzielili Turkom, ale tam nie dojedziemy, dlatego że jest za dużo śniegu i nie wiemy, czy wrócimy. Cześć! Powiedz mi jeszcze raz, jak ja mam to zrobić? Już się nagrywa.
Lewą ręką ten metal chwytasz z przodu i stajesz tak jak teraz, teraz stoisz i zamachujesz się prawą i siadasz.
Tak? Ha? Cześć, osiołku.
Podejdź do niego do brzuszka.
On? On mnie zaraz kopnie.
Nie bój się. Osiołki są przyjemne.
Ale on się mnie boi.
<laughs> Ach, poszedł sobie. <laughs>
Tak wygląda niezadowolony Gruzin.
<laughs>
Namawia nas, żebyśmy zostały tutaj dzień dłużej, ale mamy plany kręcenia wieczorem. I cały czas się wykłóca z nami przy każdej okazji. Już ma przygotowany, o, piciu. A tak wygląda jego niezadowolenie.
And goodbye until tomorrow morning when we will go to Tbilisi.
No, we go tonight.
Uh, tonight.
No, why are you?
Okay, tonight. I'm not making anything.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, rób co chcesz. It's okay like this.
It's okay like this. Should I start?
Yes.
მზე აიწია ფეხის წვერებზე, მზე მზის ქალაქში ჩამოიხედა. იდგა თბილისი როგორც ერეკლე ხმალაღმართული ნარის ციხესთან. მზე აიწია ფეხის წვერებზე, მზე მზის ქალაქში ჩამოიხედა.
მზე აიწია ფეხის წვერებზე, მზე მზის ქალაქში ჩამოიხედა.
Narkis Kopti. Rani Kosti.